Cześć, witajcie, tutaj Jacek Kolekcjoner i dzisiaj mam dla was kolejny komiks od Non Stop Comics. Dosyć świeży. <laughs> Tak, tak jak wspominałem ostatnio, mam kilka zaległych komiksów z Non Stop Comics, ale będziemy się zajmować nimi, nimi w najbliższych tygodniach, ponieważ odkryłem, że w sumie to ciężko mi jest produkować więcej niż dwa unboxingi dziennie. W końcu trochę mamy jeszcze Hype Train i trochę innych rzeczy do roboty, więc dziękuję wam za waszą cierpliwość, ale lecimy dalej, ponieważ jest co pokazywać. W dzisiejszym odcinku mamy komiks Reszta Świata, tom czwarty, to już jest ostatni tom tej serii, francuskiej serii, wydanej w jakby dosyć sporym gabarycie, jakby tutaj nawet nie ma porównania do innych takich standardowych wydań od Image Comics, na przykład tych, które wydaje Non Stop Comics. I tak jak wspominałem, jest to ostatni, czwarty tom serii, tak wygląda tył okładki. Chyba wam jeszcze nigdy nie wspominałem o tym komiksie, ale bardzo mi się podoba ta seria. Jest, jest to postapo z takimi do, dosyć widowiskowymi widokami, na przykład takimi rozkładówkami na dwie strony. Jakby autor bardzo pięknie potrafi ująć ten klimat tego otoczenia. Jest momentami dosyć przygnębiający, dosyć smutny. Ogólnie cały komiks jest dosyć no, poważny, to jest jednak dramat, ale jestem ciekawy, jak całość się zakończy. Na końcu jakby mamy pełne okładki wszystkich czterech tomów, to z pierwszego tomu, drugiego tomu, trzeciego tomu i czwartego tomu teraz, tak? Jakby widać, że okładki są pięknymi panoramami. I wierzcie albo nie, po zakończeniu komiksu oprócz tego nie mamy w sumie prawie, nie, nie mamy nic oprócz tego. To jest tyle. Żadnego chwalenia się, żadnego dziękowania po całej serii, chyba że coś mnie ominęło na początku. Nie, nie. Tak jak się zaczęło, tak się skończyło. A żeby tak podsumować wszystko, to pokażę wam, jak wyglądają wszystkie cztery tomy obok siebie, jak będą wyglądać na półce. Pierwszy tom nie ma, nie miał nazewnictwa, nie miał numerka pierwszego na grzbiecie, ale to zakładam, że może dlatego, że wtedy autor jeszcze nie wiedział, czy <laughs> robić dalej tę serię. Jeśli jeszcze nie czytaliście tej serii albo w ogóle nie słyszeliście o niej, to polecam wam przeczytać. Jest ona bardzo widowiskowa. Pamiętacie, jeśli chcecie kupić ten komiks, to możecie to zrobić klikając w link, który się znajduje w opisie pod tym filmem, oraz dać łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale, bo to mi bardzo pomaga. Ja wam dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.